Cześć, witam na kanale Knife Division. Ja się nazywam Łukasz, a dzisiaj będzie nóż z ziemi. Co to za folder? Petrified Fish Terra. Zapraszam. Tak się prezentuje nasz ziemianin. Swoją drogą ciekawe, czemu Terra. No nieważne. W każdym razie nóż Terra, chyba nawet w nowej wersji, bo zdaje mi się, że do niedawna wychodziły tylko w G10 i w Micarcie, a tu proszę bardzo, mamy zielony GMascus. Cena wiadomo, z tego powodu też z automatu wzrasta, no bo samo wyprodukowanie GMascusa jest droższe, ale dosyć nieznacznie. A prezentuje się na pewno ciekawiej, jeśli ktoś takiego też efektu oczekuje. Po prostu G10 czy Micarta. Ładny, ładne. Ja lubię GMascus na rękojeści. Całkiem ładnie się to prezentuje. Co do samego noża. No mechanika to już raczej w Petrified Fish norma, że zawsze jest bardzo, bardzo przyjemna. Rzadko kiedy naprawdę się zdarza, że coś jest z nią nie tak. Chociaż jak zauważyliśmy po bodajże recenzji Deep Sea, tam z tą mechaniką coś było nie tak, albo sobie nie radzą do końca z motywem powłoki, a to jakby nie to, że tylko oni jako ta jedna firma sobie nie do końca z tym radzi, ale raz u nich jest z tym lepiej, raz jest gorzej. Nie wiem, czy dział jakości, czy to po prostu tak jest, ale z drugiej strony inne marki też, jak głownia ma powłokę, to też sobie różnie z tym radzą. Tutaj mamy Stonewash, oprócz tego jest też wersja z głownią satynowaną. Szlif pełny płaski, dodatkowo mamy jeszcze zrobioną taką, jakby, można, to są nawet właściwie dwie fałszywki, bo tutaj widać jakby jedną, która była zrobiona wcześniej i jakby na niej jest zrobiona jeszcze dodatkowa, więc to powoduje, że głownia w tym miejscu wygląda tak, jest naprawdę tutaj bardzo chudziutka. Ciekawy zabieg, nie wiem do końca w sumie do czego ma to służyć. Pewnie po to, żeby odchudzić trochę nam tą głownię, żeby zabrać kilka gramów z całości wagi tego foldera. Klips mógłby być deep carry, ale jest dosyć nisko zamontowany, jak widzicie. Znowu nam wystają te śrubeczki, więc folder może nam trochę haczyć o kieszeń spodni. Dodatkowo ten napis Terra. Dla mnie trochę szpeci, tak nie wiem, wydaje mi się być niepotrzebny. Mechanika bardzo przyjemna, 144 gramy, no mamy linersy stalowe, odchudzane, ale nóż mały nie jest, więc te gramy skądś się też muszą brać. Jedyne, co mi trochę nie pasuje w tym nożu, to no okej, mamy 21 cm, Ktoś by powiedział, no Łukasz, no to się już nie masz do czego przyczepić, no bo fajny, duży nóż, nie? No właśnie, kurczę, mam się do czego przyczepić, bo to mi się nie podoba. To tutaj. To tak naprawdę zabiera, no nie oszukujmy się, z centa, z półtorej, myślę, lekko. I takie to jest nieużytkowe, bo tak, ani tutaj za bardzo palucha nie podłożymy, bo tutaj to wejście szlifu mamy zaraz i se możemy palucha rozorać, a szkoda by było. I przez to te cztery palce, no w zasadzie wiadomo, też co ręka to też będzie troszeczkę inaczej. I ktoś może powiedzieć, Łukasz, ja uwielbiam Terrę, weź mi i tam nie bluzgaj. No przepraszam. Ale jednocześnie te cztery palce, przynajmniej dla mnie, tutaj tego miejsca nie mają jakoś super dużo. I tak, no nie <laughs> wiem, jak ten nóż za bardzo chwycić, no bo niby miejsce jest, niby nawet powiedzmy dupeczka trochę wystaje, a i tak jakoś nie umiem tego noża tak chwycić, żeby mieć ten chwyt taki wygodny. Więc jak dla mnie tutaj ergonomia trochę kuleje. Co ręka to też będzie miała trochę inne potrzeby, jeśli chodzi o ten chwyt. Ogólnie nóż prezentuje się dosyć taki trochę zwykły mi się wydaje. Taki jakby nic nie wnosi mi ten nóż jakoś tak nic za specjalnego, że mógł powiedzieć, oj, to jest fajne i to mi się podoba, coś tam. No GMascus ładny, okej, ale sam folder jest dla mnie taki trochę nijaki, szczerze mówiąc. Ma bardzo króciutki jimping zrobiony. I to jest taki jimping, bym powiedział, taki bardziej ozdobny mimo wszystko, bo nie widzę dla niego jakiegoś turbo podparcia dla kciuk. No, także tak się prezentuje. Przejdźmy sobie po prostu do testu kartki i kartonu. Zobaczmy, jak ich stal D2 utrzymuje ostrość. Kartka jest, jedziemy. Wióreczki nawet robi. Kartkę wgryza się przyjemnie. Nie, fajnie idzie w kartkę. Dobra, zobaczmy karton. Dzisiaj mam już inny karton niż miałem na poprzedniej recenzji, kiedy recenzowałem Trivisę, którą tutaj widzicie z lewej strony. No i zobaczmy. No ta już ma te fałdki, że tak powiem, w środku już ma dużo, dużo cieńsze, no ale zobaczymy i tak. To też zresztą pokazuje, jak oglądaliście recenzję Trivisy, jak karton potrafi zrobić dużą różnicę na samym głupim teście. No bo wiadomo, grubszy karton, no to będzie trochę inaczej, cieńszy karton będzie też inaczej. No wszystko zależy od tego, jaki karton my będziemy ciąć, nie? Dobra, w poprzek.
Ale w kartony idzie fajnie. A to też jednak D2, ona tą agresję cięcia ma fajną. No tak to idzie aż przyjemnie. Tu się oderwało. Ok, karteczkę sobie odłożymy na potem. No wgryza się przyjemnie, no nie mogę powiedzieć, że nie. Aż, o, tutaj, o. No halo. No i znowu, ma takie momenty, że rozrywa ten karton. To bardziej urywa nawet, bym powiedział, niż tnie. A idzie, a są takie momenty, że idzie normalnie. Nie wiem, od czego to zależy. Jakieś ostatnio mam dziwne te kartony do testów. Sami widzicie, co się dzieje. Dobra, jeszcze. Tu są fałdeczki, więc idziemy tego. To już urwał. To już po ostrości. Dobra, teraz sobie po skosie zobaczmy. Ok. Ok. Dobra, no za dużo nie pochlastał, ok, powiedzmy. Wróćmy do kartki. No, coś... Przetrzyjmy głownie, na wszelki wypadek. Co się dzieje ostatnio? Ej, z Trivisą też były takie jaja. Czemu? Tu proszę ładnie Henku leżeć. Jeszcze raz.
I teraz idzie nieźle. Czyli coś, może jakiś klej był albo coś. O, widzicie? Nie, no ładnie idzie. Petrified Fish Terra. Jak dla mnie folder całkowicie poprawny, z pełnym płaskim szlifem, ale jednocześnie trochę taki zwyczajny, taki może nawet bym powiedział, może to duże słowo, możecie się ze mną jak najbardziej nie zgodzić, ale aż taki trochę nudny. Petrified Fish Terra. Tak jak widzieliście. Tnie, składa się bardzo ładnie. A co do reszty, to już myślę, że musicie sobie sami jakąś opinię na jego temat wyrobić, bo albo wam się spodoba, albo wam się nie podoba. Także to tyle na dzisiaj. Dzięki. Pamiętajcie oczywiście o subskrypcji, o dzwoneczku, łapce w górę. Nie zapomnijcie wpaść też tam na wszystkie social media i jak zwykle widzimy się już wkrótce. Trzymajcie się, cześć!